Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi stali widzowie i drodzy sympatycy naszego kanału Tuba Cordis. Rozpoczynając cykl poświęcony dekalogowi, zamierzam rozpocząć wstępem, lecz zanim przejdę do tego wstępu właściwego dekalogowi, jam jest Pan Twój Bóg i tak dalej, pragnę jeszcze powiedzieć parę słów ważnych tytułem wstępu do całości, takiego mojego wstępu. Mianowicie, jest pewien klucz, bardzo ważny do zrozumienia, czym jest geta, dekalog, jaka jest jego geneza, jaki ma charakter. I tu trzeba wyjść od tego, że od autorstwa Pisma Świętego. Ogólnie przyjmuje się, że Pismo Święte jest podwójnego autorstwa. To znaczy, autorem całości Pisma Świętego jest oczywiście Pan Bóg. Pan Bóg jest autorem wszystkiego, absolutnie, od A do Z. Ale Pan Bóg przekazuje nam prawdy Boże, które są niepodważalne i niezmienne. Tu możemy po prostu w ciemno przyjmować to, co Pan Bóg nam przekazuje, ale to dotyczy właśnie spraw Bożych. Pan Bóg nie zajmuje się tym, co Marysia jadła na śniadanie na przykład, bo to go nie obchodzi. Pan Bóg ma do przekazania nam to, co służy naszemu zbawieniu. No, na, natomiast autorem każdego fragmentu Pisma Świętego, każdego pojedynczego fragmentu, niekoniecznie ten fragment musi się pokrywać z daną księgą. Może mieć księga paru autorów, a może jeden autor być autorem paru ksiąg też, tak? To już tam jest nieważne, natomiast autorem każdego fragmentu Pisma Świętego, też bez wyjątku, jest jakiś konkretny człowiek. Ale człowiek ma swoje prawdy zmienne, omylne, bo człowiek jest omylny. I człowiek nam, powiedzmy, opisuje rzeczy, które są podważalne, dysponuje wiedzą, która się zmienia. No na przykład człowiek sobie wyobrażał, że ziemia jest płaska, nad ziemią rozpostarty nieboskłon taki, a nad nieboskłonem wody. Jak się otworzy zawory, to deszcz pada, tak? No taka była wyobraźnia, taka była ówczesna wiedza. Człowiek tym dysponował, w dobrej wierze pisał, no ale wiadomo, że to nie jest niepodważalną i niezmienną prawdą. Człowiek był w błędzie, no i w niejednym błędzie w dalszym ciągu na pewno jako ludzie tkwimy. Zatem tu jest, do tego trzeba, na, na, te, na te prawdy ludzkie trzeba brać nieustannie poprawkę.
Oto jest tak, że na przykład Pan Bóg, prawdą Bożą jest to, że Bóg stwarzał świat w pewnym porządku, w sposób uporządkowany. A człowiek, no to tam pisał, że w pierwszy dzień to, w drugi dzień tamto i tak dalej. No i że Pan Bóg jak już tam był zmęczony, to sobie odpoczął. No oczywiście Pan Bóg się nie męczy, tak? No ale człowiek tak to sobie wyobrażał i tak napisał. Natomiast prawdą, prawdą Bożą jest to, że w tym wszystkim panuje absolutny porządek, boska myśl, która tym kieruje. Pamiętam, jak kiedyś jeszcze byłem licealistą i taki nauczyciel, no wtedy zwano nauczycieli profesorami w szkołach średnich, tak, czyli profesor od biologii, yy, naśmiewał się srodze, że yy, jakie to Pismo Święte tam głupoty wypisuje, no bo jest mowa o tym, że najpierw jeden dzień Bóg stworzył, yy, stworzył światło, a potem dopiero Bóg stworzył słońce. Tak? Jak to? No przecież wiadomo, że najpierw słońce musi być, żeby było światło. No, nie zupełnie, panie profesorze. Właśnie w porządku Bożym to jest logiczne, że musiał być najpierw zamysł stwórczy Boży światła, żeby potrzebne w ogóle było słońce, bo po co słońce, gdyby nie miało być światła, tak? Więc to jest wszystko bardzo logiczne i bardzo uporządkowane. Prawdy Boże są absolutnie niezmienne. Prawdy ludzkie są omylne, ale to na razie mówiłem o, o podwójnym autorstwie Pisma Świętego. I tak się ogólnie powszechnie przyjmuje. Rzadko kto, nie wiem, czy ktoś w ogóle zauważył, ale ja to widzę i jestem tego absolutnie pewien, że Pismo Święte jest nie podwójnego, lecz potrójnego autorstwa. Autorem Pisma Świętego również w znaczeniu redakcyjnym, jako redaktor Pisma Świętego, jest Kościół. Bo od początku Kościoła się pytano. Przychodzili, prawda, uczniowie do apostołów i pytano się Kościoła, czy to ma się znaleźć w kanonie Pisma Świętego, czy też nie. I Kościół rozstrzygał, tak, to jest tekst natchniony, to będzie w Piśmie Świętym, a to nie, to są apokryfy, to wyrzucamy. Tak? Więc Kościół od początku Pismo Święte redaguje. I Kościół niejednokrotnie porządkuje ten tekst, żeby zaradzić ludzkiej ułomności właśnie, tej niedoskonałości ludzkich prawd. Więc Kościół to czyści, porządkuje, nadaje temu pewien pożądany kształt.
Bez Kościoła absolutnie nie ma Pisma Świętego takiego, jakie znamy od wieków. No nie ma po prostu, nie istnieje, nie może być. Pismo Święte, to, które, to którym się odwiecznie, od wieków posługujemy, jest potrójnego autorstwa i autorem na zasadzie redakcji jest również Święta Matka Kościół. No i do czego tutaj zmierzam? Że właśnie dekalog jest tego doskonałym przykładem. Dekalog nie istniał w ogóle, ani jego nazwa nie istniała, ani ten układ dziesięciu przykazań, ani o przykazaniach jako takich nie było mowy. Póki Kościół tego nie uporządkował i nie wprowadził. Tam był w piśmie, że teraz akurat jakiś tam jest nagłówek nad rozdziałem dekalog, no to to jest późniejsze wprowadzenie pod wpływem tego, co Kościół y, uczynił. Ale przed ingerencją Kościoła nie było dekalogu w naszym rozumieniu. Nie, no był pewien pasus, yy, był tekst taki zwarty, yy, dużo większy, jakbyśmy to kolokwialnie mogli powiedzieć, przegadany nawet. Nie było nie tylko numerów przykazań, przykazań jako takich, tam jeden, dwa, trzy, dziesięć, te nazwy dekalog nie było, ale nie było nawet znaków przestankowych. Także trudno się byłoby zorientować cza- czasem, gdzie się pewne zdanie kończy, a następne zaczyna. No dla przeciętnego czytelnika to jest bardzo trudne do przyjęcia, nie zrozumiałby tego, co istotne. Dlatego chwała Świętej Matce Kościołowi i, po, i winna się Kościołowi z naszej strony dozgonna wdzięczność za to, że właśnie wydobył to, co istotne z Pisma Świętego, to, co najważniejsze dla nas, uporządkował w formie dziesięciu przykazań, także można to nawet w pacierzu odmawiać codziennie, jako część pacierza. I w ten sposób, żeby się utrwalały te prawdy dla nas niezmiernie istotne. Jak żyć, żeby żyć? Jak żyć, żeby nie stracić naszej tożsamości? Jak postępować, żeby zachować wolność, a skoro się ją utraciło, żeby ją odzyskać. Pamiętajmy, że to Pan Bóg jest naszym autorem.
To On nas stworzył. Jego się musimy trzymać, jeżeli chcemy być sobą. I dekalog to jest właśnie sposób na to, jak mamy postępować w życiu, aby być sobą. I żeby zachować wolność, żeby nie utracić wolności, albo żeby tę wolność w warunkach zniewolenia móc odzyskać. To jest wielka karta wolności, największa, ma, maxima carta libertatis, jak to nieraz mówię. Największa karta wolności. Oczywiście diabeł stara się wmówić nam coś dokładnie odwrotnego. I ludzie dają się bardzo często na to nabrać. Myślą, że dekalog to jest taki zniewalający właśnie, bo ogranicza. A dlaczego ten Pan Bóg wam tego zakazuje, tamtego zakazuje, tego nie wolno, a niby dlaczego? Przecież to jest, to, to krępuje, to ogranicza. Nieprawda. Właśnie, że jesteś w zniewoleniu, człowieku, nawet nie wiesz jak strasznym niewolnikiem jesteś, a dekalog daje ci możliwość wyjścia na wolność. Ale to trzeba zrozumieć. I jeszcze raz podkreślam. Bogu niech będą dzięki, a także wielka chwała i wdzięczność z naszej strony Świętej Matce Kościołowi za ten zwarty, czytelny i jasny dekalog.